Zapraszam na kolejny odcinek związany z przygotowaniem do porodu. Musicie o tym wiedzieć, że jeżeli mija ten 41 tydzień ciąży, to trzeba z lekarzem być w kontakcie prowadzącym i on zdecyduje, kiedy zgłosicie się do szpitala. Przychodzi chwila, że trzeba jechać do szpitala. Obserwujecie skurcze, są regularne, częste, coraz mocniejsze. Pokazywałam Wam ostatnio, jak należy oddychać, żeby sobie pomagać w trakcie porodu. Te skurcze stają się coraz mocniejsze. Nie jest to tylko taka parabola delikatna z przyspieszeniem oddechu na szczycie. Te skurcze szybciej narastają, trzymają dłużej, trwają 40 sekund. To możecie na szczycie tego skurczu wprowadzić albo sapanie, tak jak obserwujecie czasami, jak pies biegnie i potem ma taką szybką wymianę oddechu, lub dmuchanie świeczek. Wygląda to w ten sposób i w domu też będziecie ćwiczyć 10 razy tej paraboli, tych skurczy z przyspieszeniem na szczycie i 10 razy z tym, 5 razy sapanie, 5 razy dmuchanie świeczek. A wyglądać to będzie tak. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i szybki wdech, a 2 razy dłuższy wydech. Ciągniemy noskiem wdech, a wypuszczamy buzią wydech. Wdech, wydech, wdech, wydech. Maksymalne napięcie macicy zaczyna przechodzić, więc wyciszacie oddech. Wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. Więc 45 sekund takiego oddechu powinno być codziennie 5 razy przećwiczone. Ten drugi sposób, o którym mówiłam, to sapanie, będzie wyglądało bardzo podobnie. Zaczynamy tak samo. Wdech, wydech, czyli ciągniecie noskiem i wypuszczacie buzią.
Czujecie, że mocno Was boli, więc robicie wdech, wdech, ciągniecie powietrze, wdech. Nie skupiacie się na wydechu, wydech jest bierny. Wdech, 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 wdech i spokojnie wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech i wdech, wydech. To jest oddech, który na pewno pomaga przy porodzie, ponieważ z doświadczenia wiem, jak rodzące sobie chwalą to, że umiały oddychać, że sobie poradziły. Czasami mówią do mnie: Pani Tereniu, jak dobrze, że ja umiałam oddychać. Ja bym chyba nie urodziła, mówią, gdybym sobie nie umiała poradzić i pomóc tym oddechem. Urodziłaby. Każda kobieta urodzi, ale jeśli one potrafią to docenić i mówią, że oddech im pomógł, no to starajcie się w domu chociaż troszeczkę poćwiczyć ten oddech, żeby później na sali porodowej nie gubić się, bo tak jak wszystko wymaga treningu, tak samo i ćwiczenie tego oddechu jest pomocne. Poród, kochani, dzielimy na 4 okresy porodu. Pierwszy okres porodu to okres rozwierania, który jest najdłuższy. Trwa od 9 do 15, ja często mówię od 8 do 14 godzin, bo cały poród, kochani, to nie jest godzina ani dwie. Nie nastawiajcie się na szybkie, gwałtowne porody. Poród musi trwać i prawidłowy poród trwa od 12 do 24 godzin. Jeśli uda Wam się coś umsknąć z tego czasu, to sukces dla Was. Jeśli Wy przez 4 godziny będziecie na przykład w domu sprawdzać, czy to już ten poród, a może nie, a może to bóle przepowiadające, to będzie Wam łatwiej te 4 godziny spędzić w domu, 2 razy wchodząc do wanny, pijąc herbatkę na uspokojenie rozluźniającą. Możecie wziąć sobie tabletkę paracetamolu, jeśli te skurcze są nieregularne, byle jakie. Łatwiej będzie Wam ten czas w domu spędzić, obserwując, czy to jest już poród, niż przybycie do szpitala i te 4 godziny takich skurczy, nie skurczy spędzić już na sali porodowej.
Więc ten pierwszy okres jest najdłuższy, ponieważ, tak jak mówiłam, ta szyjka długa, zamknięta, jeśli ona się w domu nie przygotuje do porodu, to wszystkie te rzeczy będą musiały na sali porodowej nastąpić. Więc będzie musiała się najpierw skrócić, przesunąć od kości krzyżowej w kierunku osi, zgładzić, zmięknąć, a dopiero na końcu zaczyna, dziewczyny, pojawiać się rozwarcie. Więc czasami bywa tak, że przychodzicie na salę porodową, położna was przy przyjęciu, czy lekarz bada i mówi, jest 2 cm rozwarcia. Po 2 godzinach na przykład jesteście ponownie badane i doktor mówi, jest 2 cm rozwarcia. Ale to nie znaczy, że nic się nie zmienia, bo ta szyjka będzie się skracać, będzie mięknąć. Więc nie załamujcie się, że przez kolejne godziny na przykład to rozwarcie stoi na początku w miejscu. Najdłuższy czas w tym pierwszym okresie, czyli okresie rozwierania, jest do 4 cm rozwarcia. Jak już miniemy te zaczarowane 4 cm, to potem idzie jak z górki. Ponieważ mniej więcej 8 godzin potrzeba akcji porodowej, żeby doszło do 4 cm rozwarcia. Jeśli wy 4 godziny na przykład spędzicie w domu, no to wiadomo, że już na sali porodowej nie trzeba będzie 8 godzin czekać, żeby było 4 cm. A jak przyjdziecie z domu i położna was bada i powie, jest 4 cm rozwarcia, to jest powód, żeby skakać pod niebo, cieszyć się, bo macie 8 godzin porodu już za sobą. Od 4 do 8 cm rozwarcia potrzeba połowę tego czasu, mniej więcej 4 godziny. Widzicie, już potem szybciej, dużo szybciej to rozwarcie się posuwa, ale też akcja porodowa się nasila. Skurcze są coraz częstsze, coraz mocniejsze. Przerwa międzyskurczowa jest krótsza. Najczęściej w okolicach 7-8 cm rozwarcia jest akcja porodowa żywa i wy wszystkie mówicie, o ja nie, chyba nie urodzę. Jest to tak zwane załamanie tych 7 cm rozwarcia. Żebyście o tym wiedziały. Dziewczyny ze szkoły rodzenia śmieją się, mówią tak, ja nie urodzę. Ale ja wiem, bo pani Teresa mówiła, że to każda tak mówi, że nie urodzi. Wiem, że to już jest tylko kroczek do drugiego okresu.
Musicie w sobie znaleźć jeszcze tą siłę. Jeśli trzeba, to jeszcze idziecie pod prysznic. Trzeba, idziecie do wanny, jak położna wam proponuje. Podtlenek azotu, czyli entanox. Powąchajcie, niech was rozluźni. Aktywną bądź, szukaj miejsca na piłce, na worku sakę. Kręcić biodrami, rozluźniać się na piłeczce. Czasami potrzeba rozluźnić te mięśnie, żeby tak jak woda czasami nie spływa w kranie, a zrobimy wir i wszystko pięknie spływa. Tak samo i w waszej macicy czasami musi zawirować, żeby to dziecko jeszcze bardziej nacisnęło na tą szyjkę macicy i ta szyjka się rozwarła, a ono mogło wejść do kanału rodnego. Bo już od 8 do 10 centymetrów, bo ten pierwszy okres to jest rozwarcie do 10 centymetrów. Położna bada was dwoma paluszkami. Jeden palec to mniej więcej 2 centymetry, jeśli jest luźny. Dwa palce to 4, a potem się ocenia, czy jest ta szyjka, czy brzeg. Bywa tak, że bada was położna, a po 2 godzinach na przykład przychodzi lekarz dyżurny i on mówi, no może ja sprawdzę, zbadam, jak ten poród idzie. Nigdy tak nie jest, że bada jedno i drugie. Tych badań troszeczkę się pojawi, ponieważ jeżeli jesteście na sali porodowej, powiedzmy 12 godzin, to na początku, jeśli akcja porodowa jest słaba, to jesteście badane co 2 godziny, ale jak już później jest to 7-8 centymetrów, wy zgłaszacie, że was zaczyna popierać, to czasami te badania są częstsze. Pamiętajcie, że jeżeli poród jest fizjologiczny, to od początku do końca ten poród prowadzi położna, bo to położne prowadzą porody. To tylko tak, nie wiem skąd to się utarło, że zaczynają się pojawiać takie głosy, że to doktor prowadził poród. Nieprawda. Lekarz jest na dyżurze, on nadzoruje, on się interesuje, jak ten poród postępuje, ale poród to działka dla położnej. To działka dla położnej. One są najbardziej doświadczone w kierunku prowadzenia porodu i nie bójcie się, że nie ma waszego doktora na dyżurze, do którego chodziłyście całą ciążę, bo on Bada Was przy przyjęciu, ocenia i jeśli wpisze, że jest wszystko prawidłowo, to nawet nie ma takiej potrzeby, żeby on musiał wchodzić i kolejny raz Was badać, jeżeli poród idzie prawidłowo, wszystko się toczy prawidłowo. Jest wzywany po porodzie do drugiego okresu porodu, żeby w razie W mógł ocenić popłód lub jeśli będzie potrzeba jakiejś jego ingerencji. Drugi okres trwa mniej więcej od pół do 2 godzin. Jeśli rodząca coś wie na temat porodu drugiego okresu, to wiadomo, że personel jest bardzo zadowolony, współpracując z taką rodzącą, bo nie musi spędzać czasu na tłumaczenie, na wyciszanie rodzącej, bo najczęściej jesteście wtedy zmęczone i czasami nie chcecie podejmować współpracy. Ale musicie, dziewczyny, myśleć, że za chwilę będzie koniec, że jeszcze jeden, dwa skurcze i dostaniecie swoje dziecko w ramiona i będziecie najszczęśliwsze na świecie, najszczęśliwsze i o tym myślcie. Wydobądźcie z siebie jeszcze te ostatnie resztki tych sił, żeby pomóc temu dziecku przyjść na świat. No i przychodzi moment, że ten nasz maluszek pojawia się nie od razu <laughs> na świecie, ale pomiędzy wargami sromowymi. Położna mówi, już widać włoski, możesz dotknąć główki dziecka. Więc jeśli macie ochotę, dotknijcie tego dziecka, może to was zmobilizuje do tego ostatniego parcia. Po którymś ze skurczów partych twoje dziecko trafia w twoje ramiona. Nie bój się go. Wycieraj go swoimi dłońmi. Dotykaj, mów do niego, głaszcz. Dla dziecka to też ogromne przeżycie, więc staraj się nawiązać od razu z nim kontakt. Po urodzeniu dziecka, gdy przestanie tętnić pępowina, położna przecina tą pępowinę i czeka na urodzenie się łożyska. Jest to trzeci okres porodu, który trwa od 5 do 30 minut. Łożysko się rodzi, w kierunku, położna sprawdza w kierunku całości, jeżeli jest wszystko prawidłowo, łóżeczko się doprowadza do pozycji leżącej, dostajecie podpaskę i zaczyna się czwarty okres porodu, okres obserwacji Obkurczania się mięśnia macicy, krwawienia. Jeśli w trzecim okresie porodu położna stwierdzi, że trzeba jakiś założyć szew, bo było jakieś otarcie czy nacięcie krocza, to w tym okresie właśnie się to wykonuje. W czwartym okresie porodu, czyli po tych 2 godzinach obserwacji, albo na własnych nogach, jeżeli czujecie się dobrze, przychodzicie na oddział położniczy, albo przyjeżdżacie na wózeczku. I zaczyna się połóg. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za Wasze wszystkie komentarze, wszystkie telefony, których otrzymałam bardzo dużo, a były bardzo pozytywne. Ale wszystkich, wszystkich zapraszam do porodu w Lubaczowie. Do widzenia.